Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. Wszystkie czytam oczywiście. Bardzo jestem wdzięczna Wam, że jesteście ze mną na tym kanale i że subskrybujecie. A jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście, a tutaj zaglądacie, to proszę zróbcie to, bo to pozwala rozwijać ten kanał i robić dla Was rozkłady kart. Dzisiaj zaplanowałam dla Was rozkład. Co nowego do Ciebie idzie? Zapytajmy kart Tarota, co nowego? Czego się nie spodziewasz może? Zobaczmy, co nowego do Ciebie idzie. Mamy króla buław w energii ogólnej rozkładu. Król buław, osoba bardzo ambitna i osoba bardzo kreatywna. To jest osoba, która zawsze realizuje swoje marzenia, swoje pragnienia, nigdy się nie poddaje, jest bardzo mocno zawsze zmotywowana i też przebojowa. Tak? To jest karta pozytywnego myślenia i takiej przebojowości i też takiego ukochania życia, <clears throat> takiego szalonego, trochę szalonego życia. Tak? Tutaj nie ma nudy, tutaj też nie ma słomianego zapału, tutaj jest ogień. No mamy też królową buław, także już jest para, tak? Mamy obie osoby z trygonu ognia, baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie. Być może wkrótce się spotkacie, tak? Bo to jest karta, to są karty, które odpowiadają na pytanie, co nowego do Ciebie idzie, czego się nie spodziewasz. Mamy kartę też pięciu pentakli, czwórki pentakli i rycerza kielichów. Królowa buław jest równie energetyczna i równie witalna i równie szalona i pozytywnie nastawiona do życia jak król buław. Królowa buław uwielbia wyzwania, uwielbia swoje życie. Jest bardzo atrakcyjna fizycznie i też piękna energetycznie. To samo można powiedzieć o królu buław, który też jest bardzo atrakcyjny. Obie karty są kartami bardzo pozytywnego myślenia i takiego szalonego właśnie postrzegania rzeczywistości. Obie osoby też są osobami o bardzo wysokich aspiracjach, które uwielbiają realizować swoje plany, swoje marzenia, ale też bardzo cenią sobie swoją wolność. Obie osoby lubią być podziwiane, no, przyciągać właśnie uwagę innych osób, lubią być w centrum uwagi. To są karty takiej dużej pewności siebie i dużej wiary w swoje możliwości. To są też karty osób, które bardzo lubią podróże, wyzwania nowe i potrzebują dużo właśnie tej adrenaliny do tego, żeby czuć się szczęśliwe i nie lubią się nudzić. Tutaj w życiu obojga osób musi się zawsze coś dziać, bo po prostu to jest taka energia. To są osoby, które nie usiedzą w miejscu, zawsze mają mnóstwo pomysłów na siebie i zawsze robią to, co czują, to, czego pragną. No, zawsze sobie, często wyznaczają sobie nawet nierealne cele, ale zawsze dążą do tego, żeby w maksymalny sposób wykorzystać swoje możliwości i po prostu korzystać z życia. Karta Królowej Buław jest też kartą powodzenia w interesach dzięki współpracy. No to może być właśnie, karta też często mówi o dobrym powodzeniu w biznesie dzięki współpracy z kobietą. Także to może być podpowiedź dla Ciebie, może Ty jesteś właśnie w energii Króla Buław i teraz masz przed sobą jakieś ważne wyzwanie, jakąś możliwość widzisz dla siebie na rozwój, bo Ty w tej energii właśnie w ten sposób funkcjonujesz, działasz i Ty nigdy nie ustajesz, tylko zawsze sobie wymyślasz różne możliwości do wykorzystania i dążysz do tego, żeby to wszystko zrealizować. No, pojawi się na Twojej drodze kobieta, która będzie Cię w tym wspierać, która może być właśnie świetną wspólniczką, ale też może być świetną kandydatką na partnera, partnerkę do relacji. Królowa Buław to jest energia przebojowości i też takiego przywódczego postrzegania rzeczywistości, podobnie jak Król Buław. Także tutaj będzie się działo, tak. Można powiedzieć, że w takich energiach dwie osoby mogą no, nakręcić nieźle koło życia i może koło fortuny. Obok mamy piątkę pentakli, więc widać, że tutaj jest poczucie braku. Może w tej chwili jesteś właśnie w energii takiego, może samotności, może coś Ci w tej chwili w życiu nie do końca wychodzi. Piątka pentakli może mówić o tym, że szukasz jakichś nowych możliwości znowu dla siebie, tak? Jeszcze być może coś się wydarzyło takiego, że musiałeś się, czy musiałaś się wycofać na chwilę, ogarnąć swoje interesy, biznesy, żeby no, znaleźć nowe możliwości. Być może właśnie ta królowa buław, czy osoba po prostu w tej energii, no to spadnie Ci jak gwiazdka z nieba, bo karty mówią, że możesz z nią właśnie świetnie działać, tak? Będzie Ci się z nią świetnie współpracowało. Ona jest otwarta na różne właśnie wyzwania, możliwości i nigdy nie odpuszcza, tak? Może tutaj być ewentualnie problem z kompromisem, bo oboje w tych energiach jesteście osobami bardzo upartymi, ale karta podpowiada, że jeżeli no, dla mężczyzny to będzie kobieta, to rzeczywiście będzie dobra bardzo współpraca. I być może właśnie to jest ta Twoja możliwość wydostania się z tej energii niedostatku i odnalezienia tej możliwości, tak? Ta królowa buław trzyma tą buławę nowych możliwości i może niesie ją właśnie dla Ciebie. Czwórka pentakli może mówić o tym, że w tej chwili jesteś w takiej energii stagnacji i zastanawiania się, co dalej. Coś tam w Twoim życiu za bardzo wyhamowało, a Ty jesteś królem buław, więc tutaj nie może być stagnacji, tak? U Ciebie się musi dziać, więc zaraz odczuwasz to jako taki brak, niedosyt i szukasz nowych perspektyw dla siebie. Skupiasz się na sobie, na swoim interesie i potrzebujesz tak jakby odzyskać kontrolę nad sytuacją. No, potrzebujesz tej władzy i tej adrenaliny i znowu chcesz spełniać swoje jakieś ambicje zawodowe, a temu zawsze towarzyszy duży taki upór, tak? Ty jesteś osobą bardzo ambitną. Więc tutaj karta mówi, że była jakaś właśnie ten niedostatek, tutaj to wszystko, te dwie energie pokazują, że była jakaś, czy jest może w tej chwili jakaś energia, która blokuje cię i jakąś zmianę, tak? I że za bardzo nie widzisz wyjścia z tej sytuacji, ale obok mamy kartę Słońca, czyli tutaj po prostu ty musisz na chwilę się zatrzymać, ogarnąć te możliwości, które są przed tobą, doinformować się, bo Słońce to jest energia jasności sytuacji i takiego zasięgania jeszcze dodatkowych informacji i no, poszukiwania tych nowych możliwości i takiej energii do działania. Słońce podpowiada, że jak najbardziej tutaj idzie szczęście do ciebie. To jest karta, która przyciąga wszystko to, co najlepsze.
Także tutaj, jeżeli chodzi o biznesy, to być może właśnie w towarzystwie tej drugiej osoby w energii buław szybko to ogarniecie i rzeczywiście no, sytuacja się wyklaruje, będzie tutaj budująca zgoda i ogarniecie te sprawy materialne, tak? Bo te dwie karty mogą dotyczyć jakichś spraw biznesowych, to jest materia, tak? W każdym razie karta Słońca mówi że w towarzystwie tej osoby uda Ci się bardzo pomyślnie doprowadzić te sprawy do końca, tak? Które tutaj zastygły w pewnym momencie i no, tak spowodowały, że musiałeś czy musiałaś na chwilę wyhamować. Słońce mówi, że wszystko, co najgorsze jest za Tobą, teraz tutaj masz kartę prawdy. To jest też karta poznania drugiej osoby, także tutaj wszystko się u Ciebie świetnie zgrywa. Poznasz tą drugą osobę i dzięki niej też wygrzebiesz się z jakiegoś marazmu, z jakiejś stagnacji biznesowej. No a obok mamy rycerza kielichów, więc widać, że tutaj też i jakieś emocje będą miały miejsce. Rycerz kielichów jest kartą zauroczenia drugą osobą. No też jest kartą zakochania się, tak? I takiej wybuchu, takiej namiętnej miłości. Jest to karta chęci zaimponowania też. Także tutaj albo ta osoba, którą poznasz, ona ci będzie właśnie bardzo imponować tą swoją pozytywnym myśleniem i tą swoją przedsiębiorczością i kreatywnością, tak, do tego stopnia, że może nawet się w niej czy zakochasz, czy zauroczysz się nią. W każdym razie, no, rycerz kielichów to jest energia bardzo romantyczna, tak? To jest chęć poznania drugiej osoby tak bliżej, w takiej energii spontaniczności i takiego kierowania się już bardziej sercem, intuicją. No jest tutaj karta, która mówi, że będziesz no po prostu no, zakochany w tej osobie, z którą tutaj za chwilę się poznasz, spotkasz i która taką ważną rolę w Twoim życiu odegra. Rycerz kielichów, no to jest osoba, która umie do siebie przekonać, tak? Ona umie sobą zauroczyć i ona też lubi się zakochiwać, uwielbia być zakochana czy zakochany, więc tutaj nawet te sprawy biznesowe mogą Was połączyć w jakąś relację taką emocjonalną, sercową. Tym bardziej, że rycerz kielichów pojawił się obok karty słońca, a więc karty, która przyciąga w życiu wszystko to, co najlepsze. Także widać, że bardzo sprzyjający i taki pozytywny, fajny czas przed Tobą.
Mimo tej stagnacji, która spowodowała na chwilę, że no, miałeś takie, czy miałaś takie poczucie, że coś nie do końca jest tak, jakbyś chciał, czy chciała w firmie może, tak, w pracy. Być może właśnie spotkasz tą osobę w pracy, bo tutaj te pentakle się pojawiły, ale jak najbardziej widać, że rycerz kielichów sugeruje, że zaczniesz działać w jego energii, czyli tak jakby stracisz głowę, tak, dla tej królowej <clears throat> buław. Mogą się pojawić motyle w brzuchu i no, będą płatki róż i będzie bardzo, bardzo romantycznie. Zobaczmy, co pod tą królową buław jeszcze nam się pojawi. Siódemka buław, czyli właśnie to jest energia osoby bardzo kreatywnej, ale też umiejącej stawiać granice. Osoby, która jest bardzo pewna siebie i swojej wartości, swoich możliwości. Także widać, że nie będzie Ci łatwo skraść serce tej osoby, tak? Bo ona lubi też swoją wolność osobistą i być może bardzo sobie ją ceni. Nawet może tak być, że będzie ją sobie ceniła ponad relacje. Także no, może czekać Cię czas zmagań, jeżeli chodzi o zdobycie serca tej królowej, tej osoby w energii ognia, tak? No ale jeżeli rzeczywiście zaczniesz działać w energii rycerza kielichów, to jak najbardziej masz tutaj różne opcje romantycznych sposobów na to, żeby tą królową buław do siebie przekonać. Mamy asa pentakli, więc tutaj no, przed tobą jakieś wyzwanie, jakaś propozycja, jakaś możliwość, którą właśnie, <clears throat> która przyniesie Wam wspólny może nowy początek. Trójka buław, więc jest tutaj taka karta gotowości do działania <clears throat> w energii buław, a więc tutaj wszystko bardzo pasuje do siebie, tak? Widać, że <clears throat> będziecie gotowi na nowy start i już jakieś nowe perspektywy, nowe możliwości przed sobą oboje widzicie <clears throat> i będzie się to działo szybko, bo tu są buławy, tak? Jest energia arcykapłana, więc jest to ta nadzieja na to, że właśnie uda Wam się wszystko świetnie dograć, będą bardzo pozytywne wyniki waszej współpracy. To jest to światło, tak? Po drodze, która może być trudna, no właśnie odnajdziecie tą drogę do słońca, czyli do karty szczęścia i realizowania marzeń. <clears throat> Także widać, że rzeczywiście jakaś najlepsza wersja waszej rzeczywistości się tutaj ujawni. No a karta arcykapłana jest też kartą małżeństwa, kartą urzędnika, więc być może coś tutaj też karty sugerują w tym temacie, tak, że ta wasza <clears throat> relacja może mieć też taki zasięg długoterminowy, bo karta Słońca jest kartą spełnionych marzeń, życzeń, a arcykapłan też czasami podpowiada właśnie o małżeństwie. Mamy też kartę Księżyca, więc tutaj będzie na pewno romantycznie, tak? Jeżeli Księżyc pojawia się przy rycerzu kielichów, więc będą tutaj kolacje przy świecach i różne tajemnicze spotkania i no, wyznania, tak, miłosne i takie po prostu pogrążanie się w tych emocjach. I no, widać, że ktoś tutaj dla kogoś straci głowę, tak, i <clears throat> po prostu utonie w morzu swojej miłości. Tak tutaj wygląda. Także widać, że ta osoba będzie po prostu taką gwiazdą na niebie, tak, która będzie przyświecała ci w tych mrokach księżyca. No tak tu się pięknie ta energia poukładała. Tym bardziej, że widać, to słońce też będzie Wam przyświecało w ciągu dnia, tak, a w nocy księżyc. Także będzie bardzo romantycznie i też bardzo skutecznie, tak, bo widać, że tutaj biznesowo ta osoba bardzo dużą rolę w Twoim życiu odegra. No, być może uda Ci się też i zauroczyć tą osobę sobą, tak, i zdobyć jej serce, bo karty też tutaj mogą sugerować, że i w tym temacie się coś ciekawego może zadziać. Zobaczmy, czy jeszcze coś się tu pojawi. No mamy <clears throat> Królową Pentakli i szóstkę Pentakli. Takie karty nam na koniec wyskoczyły. Mogą te karty właśnie mówić o tym, że ta królowa buław, tak, zostanie Twoją partnerką biznesową, bo okaże się osobą bardzo ogarniętą życiowo, bardzo <clears throat> skuteczną i taką profesjonalną. I widać, że tutaj będziecie mogli sobie nawzajem bardzo dużo dać, tak? Będzie Wam się świetnie współpracować, stworzycie harmonijną relację, harmonijny związek. Współpraca będzie na najwyższym poziomie. Widać, że te fundamenty będą na dobrych, biznes będzie na dobrych fundamentach funkcjonował. <clears throat> Równomierne będzie zaangażowanie obojga osób w ten projekt. Więc tutaj karta szóstki pentakli mówi, że świetnie Wam się będzie właśnie współpracowało, tutaj będziecie się świetnie dogadywać, widać dużą harmonię w tej Waszej współpracy i relacji, a jednocześnie może rzeczywiście ten rycerz kielichów podpowiada, że no, uczuciowo też może się tutaj nieźle zadziać. Także bardzo fajna energia i bardzo pozytywna osoba do Ciebie się zbliża, tak? W wkrótce w Twoim życiu się pojawi i naprawdę może dużo w Twoim życiu zmienić. Jeszcze wyciągnę jedną kartę, bo widzę, że tutaj mamy śmierć i odrodzenie, która może mówić o tym, że no, ta osoba może po prostu odwrócić Twoje życie do góry nogami, tak? Przejdziesz kompletną transformację w swoim życiu i po prostu otworzysz się na nowe możliwości, zostawisz to, co rozczarowujące za sobą, a po prostu w nowej energii oboje wejdziecie na nowy etap życia, po prostu gotowi na nowe wyzwania. Transformacja to jest takie taka przemiana w życiu, która po prostu pozwala otworzyć się na nowe możliwości, pozwala właśnie zrobić miejsce na to, co najlepsze. Także wszystkie karty bardzo pozytywnie tutaj Tobie tą najbliższą przyszłość przedstawiają. Kochani, dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną tutaj na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytania oczywiście są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was rozkłady kart i wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.